Samaczka z tej strony, Polski król i witam Was w kolejnym odcinku z serii Minecraft Hardcore Dzisiaj będziemy dokończać to I pójdziemy jeszcze tam trochę po żelazo I już zaczynamy, chyba sobie założę założę okay. Trzeba zrobić płotki Dobra, 12 nie wystarczy, ale dobra Dobra. Mm. Nie. Jednak nie, jednak tutaj nie. A tutaj... Tutaj może tak być, bo jak będziemy skręcać piesy, będziemy musieli tam wchodzić, to nie. Dobra, to nie zostanie tak, jak jest teraz. Trochę brzydko wygląda, ale to nic. No to jak nie robimy tego, to idziemy po to żelazo. gdzie ja wtedy szłem? Do tego kiedy wychodzisz tam. Co to? A, to tutaj kopałem. Yy, tutaj szło? Nie wiem, no. Najwyżej się znajdzie nowego. Ale raczej tu. Tu, tu, tu. To to, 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 I, I już tu jest, coś tu jest. Lawa. Okej. Okay. Dobra, to idziemy dalej. Y Co to jest do cholery? O, A A tam jest chyba. A, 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 o. o, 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 o.

Au! chyba że zgniemy. Haha. Ten jakiś dużo... O, o, o! Nowy kurcacek! Nie będę go prowadzić do domu za daleko, dawaj. Haj to. A kogo? aha, pa. aha. Okej. Okay. I idziemy dalej. Kurczaczki, kurczaczki, kurczaczki. Kała, kała marnica, chyba tak. Kała marnica. Teraz sobie tak pomyślałem, że możemy zrobić yy, dzisiaj farmę, a nie żelazo. Na razie nam wystarczy. Możemy zrobić farmę. No, to będziemy... O, świnki! A ja, w po a ja w drugim odcinku, w drugim, no w drugim, Szkałem świnek. I krowy jeszcze, no nie! Weźcie. Mmm. ja Piper. Yeah. Okej... Okay. Tak... Ten... Tak w ogóle... Ostatnio patrzyłam sobie moje stare filmiki... To bym chciał Wam bardzo podziękować... Za... Na filmiku upiększ swój dom Minecraft Tricky... Aż 60 wyświetleń! się zdziwiłem bardzo 60 też? what the fuck? ile mam skóry? 8 to zrobimy sobie spadnie, hehe i jeszcze po świnki wracamy i wracamy. nigdy dość szczególnie na hardcore nie, nie umiem dać robić jak ta świnia Oh... O que são essas coelhas? świnki, coelhas, coelhas... Que coelhas oh, aqui? Ok, eu já encontrei é um coelho. Que oh. fofo. <símpio> coelho... <símpio> que coelho grande! Assassino! Não Jeszcze chyba nas robi, więc musimy szybko biec. Dobra, i szybko biegniemy. nas się nas robi! Szybko, kordy. Tam, w tamtą stronę musimy biec. o o, mamy przesranę. Mamy przesrane. Zdążymy, zdążymy. Mam nadzieję. Zdążymy. Ej, to... O, tu jestem No wejście! Kijal. Kontrolla Jestem widzę chyba. Tak, tam jest! Szybka! A te przejście się jednak przydało. Hehe. <laughs> Szybka. A tu możemy jeszcze siedzieć. Dobra, idziemy spać. Okej. Okay. Więc musimy zrobić farmę. Dobra, to tak. Tutaj wsadzę to. Tak. Tak, tak. Laterowe spodnie. Okej. Okay. Legiumicy. Dobra... i... tylko gdzie by to zrobić? It you! Aha, dobra, idziemy na niego! Go, go, power down, jaki gupak, jaki gupak, jaki... O, o, ciebie to ja nie lubię! Pójdź, bawdź, a nie wiem, co O, raj! O, on nam pomysła. Okej. Okay. Robimy sobie czarne gacie. Jej! Mam czarne gadki. Gatki, szmatki. Chodź creeperku. Creeperku. Creep, creeperku. Chodź Nie! Nie ja go tak ładnie prosiłem, żeby nie wybuchał. Dobra, wracamy. Okej, okay, tu, tu, tu. Tu, tu, tu. Jesteśmy tu. Dobra, nie wiem, że tutaj. To drzewko się wytnie. I tutaj, no. To musimy ściąć. Dobra. Tak, tak

Dobra. Ale będziemy potrzebować więcej, bo będziemy musieli jeszcze to otoczyć. Może pytanie sobie jakieś zwierzątko to sprowadzimy? Dobra. Tak. I teraz. A, płatki, No, to mnie. Dobra, tak. I będzie mało. 8. Dobra. No i tutaj byśmy zrobili tak, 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 tak. <tryk> coś takiego by było. No nie potrzebujemy więcej drzewa. No, no dobra. No, bo... Nie, ona ładnie wygląda, dobra, to coś zetniemy. Dobra. Okej, okay, okej, okay, okej, okay, okej, okay, okej, okay, okej, okay, ek, okay, ek, okay, ekej, ek. Dobra, dziesięć rewna nie wystarczy. Jeszcze to zadniem, to jest duże. Dobra i tak, tak... U, stak, dobra to nam powinno wystarczyć znaczy robić z wszystkimi okej okay. 50 44 46, okej okay. To mam, no, powinno wystarczyć na jakiś czas. Chyba, że nie tu bym zrobił. Tu. By było ładnie. Hmm. A to tylko z tej strony tak zrobię. Z drugiej będzie tak pusto. Więc jak tam wejdę? teraz by trzeba było zrobić chódkę. Okej. Okay. Okej. Okay. To pójdziemy jeszcze. to tutaj nie zostanie to też właśnie może tutaj byśmy jeszcze posadzili by było ładnie tu no dobra okej to, to sobie zetniemy tak tu i idziemy tutaj dobra Co mam zrobić? Co jest ja skr kreloza mam? Tak. Tak, tak. tak no, dobra. dobra. to już Dobra, i się bierzemy za tą farmę. Okej. Okay. I robimy sobie... nie Miałem przy sobie kobla. Okej. Okay. Tak. Mamy tam. Turned farm. Okej. Okay. Okay. Woda. Nie ma wiaderka, Nie jakąś wielkę wpuścić. Tutaj aż sięgnie. Chyba sięga, a tutaj nie sięga. Hmm. No tutaj nawodniło. No dobra tam. O, idziemy po nasze sicy, chyba, ale mam to mało. Ale coś tam będzie, dwa. Okej. Okay. Okej. Okay. O! Nasza farma. ale jakby trzeba poszukać w teraz. A mam. Dobra. Tu pięć. Coś mało. Strawka. Tutaj. Hmm. Może tak by jakieś tam kwiatki do domu wziąć tam jakoś otoczyć tą troszkę żeby było ładniej. Może. Nie, ona noc się robi. Musimy uciekać. Dobra. I idziemy spać. Au. A Parkur! Mam tu Idziemy na spac. piękny dziomek. <grywa> <grywa> i znowu do raty. Chyba tyle wystarczy. A nie mam... Chyba walczyłem z już, bo mam kości. Chyba. Nie jestem pewien. Nie, nie mam. Okej. Okay. To będziemy się poszukać jeszcze tych kwiatków i... O tam są. I będziemy już kończyć. Dobra, dobra. O ile tu ich jest? Nie co. Dobre. Ile mamy 13? No chyba wystarczy, zbierzemy 15 i spadamy. Żydko tak wygląda. Boskość. Dobra. I tutaj będzie taka, że to jest wejście do mojej pięknej farmy. Pięknej. Tak, tak. Trochę już tu porozsadzamy. Na przykład tam jeden. Tu, tu, tu. Tu, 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 i No ale może być. no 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 nawet nawet tak tu, i ja już zżegdam, jeśli odcinek Ci się spodobał, zostaw lajka, subskrybuj mój kanał i komentuj. Więc cześć, pa pa do następnego razu.